Siemano, siemano, witam wszystkich w nowym odcineczku z inwestowania w CS-ie. Widzę, że pierwszy odcinek miał kurwa jebucki hype jak na mój kanał, 700 wyświetleń w przeciągu tam 3 dni i zajebisty odzew od was ludzie, także tutaj props dla was za lajkowanie, dodawanie na Steamie, pytanie się, w co inwestować i tak dalej. Jeśli ten materiał również wam się spodoba, zostawcie lajka i suba, kto jest nowy, bo przez ostatnie 3 dni wpadło 45 subów. Codziennie coś nowego. Wczoraj było 1600, nie, 1660. Z tego, co przed chwilą patrzyłem, jest 1680 z haczykiem. Także wielkie dzięki. A ja dla was dzisiaj przygotowałem coś typu, no to co się każdy pyta, czyli w co teraz inwestować. Też miałem zapytania, że pojawił się lekki crash rynkowy oraz gdzie można szukać skrzynek, naklejek i tak dalej, po jakich stronach. Więc pokażę wam swoje jakby strony, gdzie ja szukam przedmiotów, jeśli mam po prostu jakiś punkt albo hajs real money i na co warto zwrócić uwagę, w co inwestować, no po 3-4 dniach teraz, ale co moim zdaniem dalej ma duży potencjał. No i w sumie przejdźmy do materiału. Zostawcie lajka, suba, kto jest nowy i lecimy. Zacznijmy od przedmiotów. Bravo Case. Bravo Case dla bogaczy. Powiem tak, no nie jest to tania skrzynka, a tym bardziej teraz, jak została wypuszowana przez youtubera, tam dwóch youtuberów, trzech, przez ostatnie 4 dni. Niemiecki youtuber, może znacie, może nie, Montana Black, odkrył, co to jest hazard w Counter-Strike'u. Ogółem ja mieszkam no, w Austrii, urodziłem się tutaj, więc znam jak i całe Niemcy, cała Austria, cała Szwajcaria, znam Montana Black, największy streamer, jaki istnieje. Odkrył, co to jest gambling w CS-ie i ludzie nakierowali go, żeby otwierał skrzynki Bravo. Dla niego tworzenie jednej skrzynki Bravo to jak dla nas iść na kepsa. On nie czuje tych 75 euro, bo chłop jeździ Lambo i najnowszą S-klasą, także kasy ma jak lodu. I został teraz też partnerem Skinporta, który mu dostarcza te skrzynki. I też pamiętam, że wczoraj na odcinku otwierał chyba, nie wiem, 50 czy 100 tych skrzynek, także ma siana. I tutaj wam pokażę teraz już wykres z dzisiaj jest 29, czyli to było wczoraj albo przedwczoraj, zacznijmy od 27. Skrzynka kosztowała w ciągu dnia 60 euro. Jak wyszły teraz wszystkie szoty i te materiały wczoraj i dzisiaj, to skrzynka schodziła po 68 euro. Wzrost 10 euro, czyli duży.
Teraz najtańsze jest za 67. Moim zdaniem ogółem powinno się tą skrzynkę kupować. Samo to, że skrzynki na rynku jest 124. Pamiętam, że przedwczoraj było ich 185 na markecie, czyli 30% supply'u, 35% no, skrzynek z rynku nagle znikły, jest tylko 124 i ludzie będą to chomikować, bo jeśli tacy bogaci youtuberzy jak Montana Black, czy tam ten XPCS, czy jak się tam kurwa XQC, czy jak się tam nazywa, otwiera Bravo czy Weapon Case jak wariat, to przypuszczam, że ta skrzynka do końca roku może dobić do 100 euro, a jak się wściekną, to nawet i no, po wakacjach może, październik już może z 90-100 euro, jeśli dalej będą otwierać i nic się im nie zmieni, że im się CS nagle znudzi, to na pewno 100 euro taka jedna skrzynka będzie kosztować. No a ją też będę teraz sam polował. Druga skrzynka, tak jak wspomniałem, Weapon Case. Tutaj raczej wszyscy streamerzy są nahypowani na tą skrzynkę, bo jest AK-47 Case Hardened z patternem, nie wiem, 667. Chyba mam nadzieję, że nie pomyliłem, czyli cały niebieski. Mamy skrzynkę za 84 euro. Tu mamy powolny wzrost, ale mamy wzrost od 76 euro na 85 dyszka w przeciągu jednego tygodnia. Not bad. Ogółem cały rynek idzie do góry, ale to są skrzynki, gdzie supply jest mały. No nie oszukujmy się. Za 60 euro można kupić, nie wiem, naklejki po 3 euro, które są holo, z nadzieją, że wzrosną na 10 euro, więc kupimy sobie na przykład 20 takich naklejek i będziemy siedzieć, o kurde, zarobimy dużo pieniędzy. A jak sobie kupimy jedną skrzyneczkę, no to możemy zrobić na niej albo 10-20 euro i w sumie to tyle. Ale kto ma duży budżet, nie ma problemu, proszę kupować Bravo case'y, Weapon case'y. Moja rada. Teraz dla Kowalskich, którzy nie mają zbyt wielkiego budżetu, a chcą zarobić na tym CS-ie teraz, jak jest hype. Tak samo w ostatnim odcinku były naklejki Toxic Flow, ogółem wszystkie naklejki Flow, no idą do góry. Toxic Flow był po 12 euro w ostatnim materiale, który był 4 dni temu, mam już po 20 euro. Tą naklejkę naprawdę polecam z czystym sercem kupować. Ona wypierdoli, po prostu ona wypierdoli do góry, jak wyjdzie CS2, tym bardziej ona wystrzeli. Po prostu te kolory są zbyt piękne na broniach w Source 2, czyli ten silnik no dopierdala grafiki tym naklejkom. No jedyny gorzej będzie, jak nagle Source 2 nie będzie taka zajebista i to, co teraz nam pokazują na Twitchu youtuberzy no i tak dalej, ci streamerzy i pro playerzy i nagle CS Valve stwierdzi, a wiecie co, te skiny są jednak za ładne, musimy je trochę no, spierdolić, to może wtedy będzie szwank, ale nie wydaje mi się, żeby Valve coś takiego zrobił. Jest mniej niż 1% szans na coś takiego.
Czwarta propozycja, skrzynki. Ludzie, jak nie macie dużo pieniędzy, nie wiem, powiedzmy macie tam 500 zł, tam 100 euro, nie wiecie, w co inwestować, kupujcie skrzynki. Ten supply skrzynek jest coraz mniejszy, te ceny idą do góry i wydaje mi się, że czasy, gdzie skrzynki były po 3-5 centów, już nie wrócą nigdy. Maksymalnie, co już też ludziom odpisywałem na Steamie, jest możliwość taka, że w maju mamy Majora i początek maja, no początek, no pierwszy, drugi tydzień maja, gdy się Major zacznie i będzie wiadomo, jakie będą naklejki już, to rynek na pewno pierdolnie. To wam mówię zależy, jakie będą naklejki też jeszcze. Jeśli naklejki będą bardzo chujowe, ale to do tego przejdziemy później. Jeśli wyjdzie Major i będą nowe naklejki, cały rynek pierdolnie w dół. Czyli to jest na pewno, że każdy będzie stratny około 30% i ludzie zaczną wyprzedawać wszystko w obawie, że no, stracą swoje pieniądze, że kurwa już nie będą mieli kosy i tak dalej, bla bla bla. Te takie tak zwane płaczki się wycofają, to jest to samo jak z bitcoinem i kryptowalutami. Kto nie ma jaj i nie wytrzyma i nie przyciągnie do końca, ten no, nie będzie nigdy bogaty. Wszystko spadnie i moja rada jest, jak wszystko zacznie lecieć w dół, ludzie, nie sprzedawajcie nic. Ja mam niektóre skrzynki już od 4-3 lat i były wzrosty na 20 centów i nie sprzedawałem, choć kupowałem też po 3 centy i do dzisiaj wszystko trzymam i mogę sprzedawać po pół euro teraz z profitem 1600%, ale nie, ja to będę dalej trzymał, bo wydaje mi się, że za rok, 2 lata wszystkie skrzynki będą na około 80-70 centów. I skrzynki operacyjne typu, gdzie tu jest jakaś skrzynka z operacji, to w ogóle jest hit hitem, bo już słyszałem, tam czytałem na Reddicie, że za niedługo miała być nowa operacja. Dreams Nightmares to nie była chyba operacja? Nie, gdzie tu jest jakaś operacja? Tutaj Shattered Web operacja, Vanguard operacja, Phoenix chyba też tak, no przypisz operacja, jestem kurwa ślepy. Operacja, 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 operacja. Wszystkie skrzynki operacji, widzicie, jakie mają wzrosty. Broken Fang był miesiąc temu po euro 70 do kupienia, już macie 3,40 i supply tych skrzynek jest bardzo mały, bo tych skrzynek już nie będzie, nie ma w dropie. Tak samo breakouty. Glove case'y, Revolution case'y, chromy mogą dropić, ale operacyjne skrzynki już więcej nie będą dropić. Co za tym idzie, te skrzynki będą coraz droższe. I coś, co jeszcze wam polecam, inwestujcie w skiny z operacji. Może teraz ktoś sobie myśli, chłopa popierdoliło, na chuj mi jakiś skin za 5-10 centów niebieski. Uwierz mi, on kosztuje 10 centów, ale za pół roku ten skin będzie kosztował 30 centów. Jak weźmiesz sobie 100 euro i za 100 euro kupisz skinów po 15 centów, to będziesz miał kurwa cały magazyn zajebany. Tego później jak to się podwoi, potroi, bo te skiny będą znikać, bo ludzie będą robić kontrakty na niebieskich, fioletowych skinach.
Nikt na to nie zwraca uwagi, z jakiej to jest operacji. To jest niebieski, fioletowy skin, ja go będę przepalał i tyle. A później ten skin znika i ten supply jest coraz mniejszy. I wydaje mi się, że MK Print Stream w przyszłości, może za rok, za 2 lata, bo ona jest, no tak, jak ona się nazywa ta druga, kurde. Jest taka sama biała, tylko nie wiem, ach, nieważne. To na inny odcinek temat. Ta ogółem, ta MK bardzo się mieni i jak się dopierdoli dobre naklejki typu Mouse, czy tam Cloud9 na nią, to jest zajebistym takim artefaktem, kurwa, w galerii, typu jak Fire Serpent. Zajebiście to wygląda. Więc w skrzynki operacyjne proszę inwestować i mnożyć swoje pieniądze. Kolejny temat, który mam, to Sztokholm. Dzisiaj oglądałem film Jezusa, tego youtubera, streamera, który znowu tutaj widzę, chce manipulować rynkiem i zapamiętajcie sobie, zróbcie sobie screenshota pierwszej strony, jak ceny wyglądają. Dzisiaj mamy 29 marca, 19:18. Zobaczcie na weekend, co się będzie działo na weekendzie, czyli za 2-3 dni, jak te ceny pójdą do góry. Kolejny youtuber, który ma, nie wiem, 200-300 tysięcy subskrybentów, pierdoli o tym, jak Sztokholm został zapomniany pseudo, że wszyscy się skupili na Antwerpii, a nagle Sztokholm ma lepsze naklejki nagle, gdzie wszyscy zawsze mówią, że Antwerpia była zajebista, a Sztokholm był za Antwerpią, choć to jest ta sama naklejka, to nagle pierdolą wszyscy, że Sztokholm jest lepszy od Antwerpii. I ja wam powiem, że na weekendzie, no od piątku, czyli jutro jest czwartek, w piątek te ceny pójdą wszystkie o 5-6 euro do góry. Czyli kto chce, proszę inwestować w Sztokholm. Gwarantuję wam, że te ceny zaraz wypierdolą do góry, bo kolejny youtuberek sobie przypomniał, kurwa, przecież były jeszcze takie naklejki, chyba coś mam w magazynach, to popierdolę coś o tym. Więc polecam kupować Sztokholmy. I tu jest właśnie ten wałek, co chciałem wam powiedzieć z Paryżem, z tym majorem. Jeśli naklejki z Paryża będą chujowe, czyli ludziom się nie będą podobać, to Sztokholm i Antwerpia będą tak naprawdę ostatnimi naklejkami z epoki Global Offensive. No nie mówmy o Katowicach 2.14, bo to już są naklejki prehistoryczne, ale te Antwerpie i Sztokholmy będą najlepszymi naklejkami, jakie są, zaraz po Katowicach. I te naklejki na pewno wypierdolą bardzo do góry, bo później przez długi czas nie będzie nic, nie będzie żadnego majora, nie będzie, chyba następny major jest dopiero w marcu, czyli za rok, czyli ludzie będą musieli żyć naklejkami z Sztokholmu i z Antwerpii przez równe prawie no, rok, bo mamy maj, 10 miesięcy, no. To jest bardzo długo jak na CS-a, że nic nie będzie nowego, żadnych naklejek drużynowych, etc. Więc Sztokholm i Antwerpia bardzo wypierdolą. Więc to już jest drugi punkt, który mówi za tym, żeby inwestować w Sztokholm.
No w Antwerpie też, kto ma hajsu więcej, niech inwestuje w Antwerpie. Nie stracicie tutaj ani tutaj. Ja to teraz mówię dla takich widzów, nagrywam po polsku, więc nie każdy w Polsce sra złotymi monetami i trzeba patrzeć na to, że to wszystko jest w euro, a w Polsce zarabia się w złotówkach. Więc radzę kupować rzeczy z Sztokholmu, tak samo jak i kapsułki. Kto jeszcze nie kupował kapsułek, tam są jeszcze, widziałem chyba kapsułki po 3 euro, choć mogę się mylić, bo tam ta chyba najdroższa skoczyła na 12 już. Kontener. I chyba muszę te kolory odhaczyć. Tak jest, już tutaj przechodzimy. Wróć, tu jeszcze jedno. Gdzie są kontenery? Napiszemy kapsula, może będzie szybciej, dokładnie. Możecie kupować to, tu macie tych, nie kupujcie, bo to jest gówno. No tej mało co możecie teraz kupić po 12 euro. Na pewno ona też skoczy do góry, to wam gwarantuję, ale po 12 euro 50 zł wydać za jedną kapsułę chore. Polecam wam kupować tą kapsułę za 3,40. Tutaj macie Furię, która zarobiście wygląda. Liquid, Navi, G2. Ta kapsuła jest wyhypowana przez Mousesports, bo Mousesports ostatnio Gold był chyba, czy Holo, nie pamiętam, po 300 euro, 400 euro było. To zależy od waszego funduszu, nie? Ja wam polecam kupić wszystkie z tych trzech. Na jaki macie budżet, tyle pieniędzy możecie wydać. Ja nie wiem, nie jestem w waszych głowach, ile chcecie pieniędzy wywalić. A teraz przejdziemy do stron. Sorry, że tak trochę pierdolę bez sensu, ale gadałbym tu godzinę jak na poprzednim materiale, a nie chcę was zanudzać po prostu. I gadać, i gadać, i gadać, i gadać bez końca. Tutaj jest strona, gdzie ja szukam przedmiotów za real money. Choć teraz wszystko jest wykupione, bo patrzyłem już dzisiaj, czy są jakieś Bravo case'y. Jeszcze dzisiaj o 14, jak byłem w robocie, były Bravo case'y po 56 euro. Teraz Bravo case'y są... O kurde, jest. O, to biorę. Bo nie było przed chwilą. Albo źle... What the fuck? O kurwa. No te widziałem. Ale to może ja nie przeskrolowałem. To dajemy do koszyka. To zaraz będę brał. Easy. Te mi się nie opłaca brać. Tą zaraz będziemy kupować. I może zobaczymy jeszcze Weapon Case'a. Skrzynia Weapon Case to była chyba jedynka, nie? No to dobra, to sobie zrobię zaraz sam. Na tej stronie polecam szukać takich snipe. Czasami możecie trafić gościa, który jest zdesperowany, potrzebuje od razu kasy i wam zaniża cenę nawet o 15%. Jeśli nie ma skinport, bo skinport też jest cwany, ma swoje pseudoboty snajpujące.
Że gościu potrzebuje natychmiast kasy, daje coś 20% taniej i to schodzi, czy tam 15%, nie wiem, jakiś jest limit tych procentów, gdzie możemy zaniżyć, ale można dostać dobrego strzała. Ja tak samo miałem tutaj strzała z tym Toxic Flowem, kupiłem go za 5,45, teraz jest 20 euro warty, także easy. Tutaj nie mamy nic ciekawego, to sobie dam do koszyka, żeby sobie później porównać. Kolejna strona, CSGO Empire. Może większość z Was zna tą stronę. Na tej stronie jest kurwa wszystko. Możecie wypatrzyć skiny, stickery. Wpisujecie sticker, szukacie, macie kurwa stickery z Kato. Oczywiście ceny są zawyżone, ale dajecie na przykład na aukcję only i zawsze możecie próbować coś wysnajpić. Możecie sobie ustawić procenty, że jak wiecie, że coś urośnie w cenie, to możecie 2% przepłacić zawsze maksymalnie, bez tam jakichś kurwa chorych sum przepłacania. Bo ten na tą chwilę nic nie mamy, mamy Columbus. No ta naklejka była dobra do inwestycji, bo jest holo i 2% off. Tylko bym musiał sprawdzić, czy ceny są w miarę fair jak do rynku Steam. A teraz przechodzimy do miód malina, to co najważniejsze, czyli pieniążki. Tu w ostatnim odcinku 25 robiłem analizę, ile kasy zarobiłem. Wyszło, że zarobiłem w przeciągu, ile to było? 5 dni 1500 euro. Minęło kolejne 4 dni. Ja już to wyliczyłem, żebyście nie słuchali tego klepotania klawiatury i myśleli teraz i czekali tutaj 25 minut, aż ja wszystko policzę. Wszystko już wyliczyłem. Także tutaj macie moje dailies, które sobie codziennie odbieram z różnych stron. Na dailies w ciągu 4 dni zarobiłem 13 euro. Nie mało, nie dużo, jak tu jest tylko... Ile tu jest przedmiotów? 84 skrzynki, które codziennie odbieram za darmo. 13 euro jeszcze dorobić, super. Jedynie Spektrum case spadło o 10 centów, ale nie ma tragedii. Na skrzynkach, które chomikuję, w przeciągu 4 kolejnych dni, tutaj mamy CSGO 20, Danger Case, Shadow, Phoenixy, Prismę. Te skrzynki też wam bardzo polecam kupować. One są zajebiste. Kolejne 50 euro w przeciągu 4 dni. Łącznie by to było 280 w przeciągu 9 dni zarobku. Na clutch case'ach, Chroma 2, Vanguardach kolejne 40 euro, czyli na samych skrzynkach zarobiliśmy 80 euro, plus to mamy stówkę. Sztokholm.
Kolejne 4 dni minęło, kolejne 190 euro wpadło, choć jak możecie widzieć, na czerwono są zaznaczone ceny niższe. A dlaczego na czerwono? Tutaj na przykład mam autografy. Po euro 65 były 4 dni temu, po euro 20. Spadek 45 centów. Nie ma tragedii, ale chcę, żebyście widzieli, że te ceny lubią szwankować. Jak coś jest na czarno, to znaczy, że cena wzrosła do poprzedniej ceny. Jeszcze raz. Co my tu mamy? Entropic Holo. Było po 17 euro prawie, jest po 13. Entropic Foil po 34 jest po 30,5. Tutaj sami sobie możecie porównać, będę teraz każdy wymieniał, ale koniec końców 190 euro zarobiłem do poprzednich 4 dni. Antwerpia. Wróć. Na Antwerpii mam tylko same kapsułki. Na samych kapsułkach zrobiłem znowu w przeciągu 4 dni, kasujemy, 110 euro, a na tych tam pojedynczych naklejkach, które mam w ekwipunku, mam 17 euro wzrostu, ale na niektórych też trochę straciłem. Tutaj na przykład Max Holo 3 euro straty, tutaj euro straty. Także wszędzie jest między pół do 2 euro strat. Rio mnie trochę zaskoczyło, szczerze mówiąc, bo kapsułki nagle już sięgły euro. To jest zajebiste, że już są po euro. Tylko mam ich niedużo, bo Rio te naklejki mi się w ogóle nie podobają. Tak standardowo tylko kupiłem, co kupiłem. No ale kolejne 4 dni minęło i znowu 33 euro zarobku. Na pojedynczych tam glitter stickerach zrobiłem 2 euro, ale to jest tam nic. A tutaj finałowa lista, którą wypłacałem z CS Faila na streamie w zeszły piątek i tak dalej. Tutaj też mam podsumowanie Battle Scarred Holo naklejek. Kto nie wie, co to jest, to już wam pokazuję. To wykasuj, to wykasuj, to wykasuj i to też. Te naklejki wam mówiłem, że to będzie zajebista inwestycja. Ja je kupowałem po 5,75, 13 sztuk kupiłem. A są po 9,65, 8. Tutaj macie, to właśnie 20, kiedy kupowałem? Nie mam wartości. 5,75. No gdzieś powiedzmy, bo ja kupowałem na stronie. Macie wzrost 6. Tak kurde jak schody. Idealnie pyk, sodek, sodek. Po 11 euro były, spadły na 8 i znowu odbiły na dychę. I to samo będzie właśnie, co mówiłem wam, że rynek się niby zapada, tak samo było teraz z tymi Sztokholmami, co widzieliście w tabelce. Jak wyjdziemy na Sztokholm, pojedyncze naklejki spadają z ceną. Schodzi no kreska w dół, idzie wykres, ale za 2-3 dni teraz przez tych youtuberów, co o tym pierdolą, wszystko pójdzie znowu do góry. I za 4 dni, nie wiem, w niedzielę powiedzmy zrobię wam kolejny odcinek z moich inwestycji i znowu będzie wszystko do góry i już będzie kolejny poziom na zielono.
Ale wracając do naklejek, po 9,50 dzisiaj wpisywałem, to teraz ile tu było? 9,68? Dokładnie, to tam chuj 20 centów. 9,50, zarobek 50 euro na 13 sztukach tylko. Zwykły paper, ta sama naklejka bez holo, po 2 euro kupowana, 2,60. Toxic Flow, to co widzieliście. Nie, Toxic Flow, Toxic Flow, 20 euro, kupiłem ją za 8,95. Mój tak zwany pseudon nie wypłył, ale wiem, że to jest tylko chwilowe, bo supply się strasznie zwiększył, to co mówię w ostatnim odcinku. RMR Holo. Jeśli ktoś nie pamięta, niech się wróci na poprzedni odcinek. Te naklejki pójdą do góry, także tutaj ludzie się srają, że no bo to spadło, że była taka wieżyczka Eiffla, poszło w górę, jebło w dół. Owszem, tylko tutaj kurwa ludzie kupowali jak popierdoleni po 1600, 1000, 1000, 1000 sztuk. Wszystko wzrosło do góry i wszyscy teraz chcą to sprzedać. I najlepsze jest to, że ja dokupuję tych RMR-ów teraz, ile fabryka dała, bo jest 11 tysięcy sztuk na rynku. Ludzie kupili, chcieli zarobić, a teraz chcą ratować straty i sprzedają to gówno znowu, żeby byli tylko stratni te 2-3 centy na naklejce, kupowali po 26 centów, etc. A inni, co kupowali po 40, to chcą odzyskać chociaż połowę swoich pieniędzy. To jest istną głupotą, bo jak jest 11 tysięcy naklejek na rynku, to jest logiczne, że to się załamie, skoro było, nie wiem, naklejki były po 35 centów i było tylko 2000 na rynku, a nagle jest 5 razy tyle, to ta cena musiała się załamać. To jest proste i logiczne. Dlatego ja proponuję dalej inwestować RMR Holo. Druga inwestycja, którą bardzo też polecam, Sticker Capsule 2. A dlaczego? Przez tą piękną, kochaną naklejkę koronę, która kosztuje 800 euro. W Source dwójce ta naklejka wygląda zajebiście. Ta naklejka, kto jest milionerem, powiem tak, bogaczem, to niech kupuje te naklejki, bo wyjdzie Source dwójka, to ta naklejka będzie po 2-3 tysiące chodzić, a nie po 800 euro. I też polecam kupować te sticker kapsule. Też na live w zeszły piątek ją wypłacałem z CS Faila, bo tam jest kilkanaście sztuk. Po 20 euro kupione, teraz po 25 chodzi. Na 5 zrobiłem 20 euro. Tutaj jest jedna taka, jakby to powiedzieć, jeszcze nie fejmowa naklejka. Ale wydaje mi się, że jak wyjdzie Source dwójka, to ta naklejka będzie sztosem. Jest typu, no fajne ma kolory po prostu, no powiem tak, będzie fajnie to wyglądać. Cena wzrasta też powoli. I tutaj mamy jeszcze jedno Miami Flow, no to to jest to samo, co było tutaj.
Wróć. Żebyście wszystko mieli zobrazowane. Miami Flow 15,90, kupiona była za 12. Przypuszczam, że ta naklejka do wakacji, jak już wyjdzie Source 2, będzie kosztować po 35 euro. Wyprzedzi tą inną naklejkę, co tu mamy po 33. Ta będzie po 50-60. I tak się będzie robić money. A my podchodzimy teraz do podsumowania tego wszystkiego. Samego profitu mamy w przeciągu 4 dni. To, co lubię najbardziej robić. 32,80, 1,93, 110, 37, 16, 91, 190, 64, na skrzynkach 49, 74, 40, 05 i 13, 08. Samego profitu w ciągu 4 dni, nic nie robienia, mamy 546 euro. A przypominam, ostatnio było ile? 1552, ale to było w przeciągu miesiąca, ale mieliśmy 5700, 5074,80 euro. Czyli dodać tylko ten profit. 5, 5, 4, 6. Mamy jakieś 5600 ileś euro, ale w sumie możemy to policzyć przecież. Co mi tam szkodzi pogadać jeszcze z wami przez minutę dłużej. Ja wiem, że ludzie lubią liczby, do tego jeszcze pieniążki. To jest coś, co każdy z nas kocha. Sztokholm 2, 4, 9, 1, kurwa, 2, 4, 9, 1, 66. Już mamy 3800, 9, 9, 4, 50, 320, 40, 212, 20, 9, 54 i stickersy to było ile? 325, 77. Łącznie mamy 5663 euro i 4 centy. No kurwa, mamy 25 tysięcy złotych po prostu i tyle. Kolejny wzrost, kurwa, 550 euro w 4 dni. Jakby tak kurwa było, to ja nie muszę, jakby tak było cały czas bez przerwy, to ludzie by nie musieli kurwa pracować, tylko by musieli naklejki kupować. Ale nic, to tyle w tym materiale. Mam nadzieję, że trochę wam pomogłem. Jak coś, to piszcie w komentarzach, ja odpisuję bardzo szybko, bo w ogóle to, co się teraz kurwa dzieje na tym kanale, to ja nie wiem. Bardzo wam dziękuję, że oglądacie to wszystko. Zostawcie łapkę w górę i suba, kto jest nowy, bo ten licznik subów bym chciał rozpierdolić.
I nie, powiem tak, bądźcie odważni, nie srajcie się w inwestycjach. Jak coś spada w dół, to nie oznacza, że macie od razu wszystko sprzedawać. Przeczekajcie to, bo pamiętajcie, zawsze jak coś pierdolnie w dół, to ktoś to kupuje. Sprzedają tylko ci, co panikują, a zyskują ci, co są już bogaci i tylko się śmieją z was. Nas. No ja w sumie nie sprzedaję, więc ja się też równo śmieję z tych, co sprzedają. Nie panikujcie i trzymajcie się i... A właśnie, w piątek jest live. Robię streama na YouTubie, więc jeśli ktoś chce, niech wbija, zadaje pytania, co chodzi o inwestycje. Przedyskutujemy coś. Live będzie w piątek około 20, z 2-3 godzinki. Na YouTubie, nie na Twitchu, na tym kanale co teraz. Ja się z wami żegnam i strzała, nara!